Dog, pies. Cat, kot.
Ania, chodź na obiad.
Idę. Ło! I znowu mi się wszystkie rozsypały.
Nie martw się. Mam na to rozwiązanie. To jest taka aplikacja, w której na jednej stronie piszesz sobie słówko po angielsku, a na drugiej po polsku. I tak możesz się uczyć. Proszę.
Dzięki.
Kot.
Cat.
I oni serio są razem?
No
Nie wierzę po
Ej, oni w ogóle
masakra, co nie?
prostu.
do siebie nie pasują.
Ja też w to nie wierzę. Masakra. Ej, jakoś tak duszno tutaj, nie umiem oddychać.
Się udaje. Jezus, co się stało? Ej, czekaj, zobaczę.
Jula. Na internecie sprawdź.
Co zrobić, jak ktoś dostanie astmy?
Jula. Jula!
Trzeba podrobić wziew.
Jula!
Ej, może ona ma coś. Zobacz.
Jest to torebka jak u prawdziwej kobiety.
Jest tam coś, jest. Patrz. Musisz dwa razy. Dawaj, dwa razy, szybko.
Jezu, żyjesz?
Uratowałyście mi życie, dziękuję wam, Boże!
Żyjesz?
Wyłączaj to. Jaki ten plecak jest ciężki.
Naprawdę.
Musimy zrobić ten projekt historii.
Wyciągaj książkę.
O matko. Nie mam książki z historii.
Ja zobaczę. Ja wziąłem tylko z polskiego.
Co my teraz zrobimy? Jak my ten projekt zrobimy? Dostaniemy jedynki.
Spokojnie, dziewczyny, nie martwcie się, przecież wszystko jest na internecie. Macie tablet.
O Jezu, dziękuję ci bardzo.
Sprawdźmy, czy wszystko jest naprawdę. Jest! Wszystko jest!
Jezus.
Uratowałam wam życie.
Dzięki tobie nie dostajemy jedynki.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Spoko.